Dzisiaj w Steal a Brainrot zaczynam na nowym koncie i mam dokładnie godzinę, żeby z jednego dolara dojść aż do stu bilionów. Aby nie było za łatwo, mogę wydać tylko pięćset robuxów, a jeśli przegram to wyzwanie, będę musiał oddać Secret Lucky Blocka. Także trzymajcie za mnie kciuki. I także jak widzicie, jestem na nowym koncie i pisze mi kup Nubini Pizzanini, a tutaj idzie żyrafa Celestra, Mini Ziko, Maja, macie na nią pieniądze w ogóle?
Wow, żyrafa Celestre!
Mnie nie stać na nią, brakuje mi siedem i pół miliona.
Też nie stać.
Ej, mnie też nie stać, no nie.
Bo każdy z nas ma nowe konto i musimy zdobyć sto bilionów, więc żyrafa Celestra normalnie przylatuje sobie do tego czarnego pola, a my jedyne co możemy zrobić to kupić Nubini Pizzanini, więc kupuję Nubini Pizzanini, jest to mój pierwszy brainrot i teraz pisze mi, poczekaj, zanim on dotrze do bazy. Ej, Mini Ziko.
Ej, ja wrócę do mojej bazy, bo ja też mam takie zadanie.
No jesteśmy ugotowani.
Ja go biorę.
Dobra, to ja biorę tego diamentowego, jak wybierzecie tego normalnego, to ja biorę diamentowego i będzie diamentowy mój. I w ogóle za osiem minut będzie Galactic nowy event, więc to jest mocne, nie? I mam Nubini Pizzanini, teraz mi pisze zbierz pieniądze, okej, sześć dolarków tutaj jest, więc zbieram te dolarki. Kradnij brainroty od innych z bazy, okej, okej.
I ode mnie na pewno nie ukradniesz, ja zamykam bazę.
Mamy grać tutaj razem, a nie sobie przeszkadzać Mini Ziko, ty się uspokój lepiej.
No dobra, no.
Maja, Maja i Mini Ziko, chodźcie, patrzcie, to jest jakiś ziomeczek. Max, Max Base, widzicie?
Idziemy mu kraść brainroty?
No ja bym mu coś ukradł, ale tam jest jakiś Ronaldinho, który ma mitykala.
On mnie bije!
W sumie to by było dobre na początek.
No on ma Mythicala i to jest ten nowy mit...
I właśnie mu się baza otworzyła, dobra, tego walę,
Bazę otworzyła.
Kradnijcie go, kradnijcie go, kradnijcie go!
szybko kradnij muzyko.
Zabieram, zabieram, zabieram.
Kradnę mu tego Mythicala, o nie!
O nie!
I mnie uderzył!
A ja zabieram mu brainrota.
Maja, to bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Udało się!
Trzeba jeszcze mu zabrać tego Mythicala, tylko jak? On tutaj mnie ciągle hituje, pomóżcie mi, pomóżcie mi.
Nie możemy tutaj wejść.
Ale to jest nowy brainrot, Leurele Leurere, więc musimy go ukraść, bo tak to od razu będziemy mieli dodatkowo jeszcze nowego brainrota.
On jest taki dobry.
Ja go tutaj kradnę, teraz baza się zaraz odblokowuje, za pięć, cztery, Mini Ziko, musisz go hitnąć, ja tutaj uciekam, a ty musisz go uderzyć.
Dobra, to dawaj szybko.
I... Wyszedłem, wyszedłem, wyszedłem! Pomagajcie, pomagajcie, dawajcie, dobrze, bardzo dobrze! I tak jest, mam go, mam go, blokuję bazę, zablokowałem.
Dobra, zamykaj bazę.
Zablokowałem.
On idzie do ciebie, dobra.
I mam nowego brainrota. Ej, tu jakiś ziomeczek chce mi go ukraść. Uciekaj stąd. Ej, w ogóle, żeby zdobyć lepszy mnożnik pieniędzy, to musimy zrobić rebirfa. A co jest mi potrzebne? Jest mi potrzebny Tripi Tropi i Tung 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 Sahur. Musimy zdobyć te dwa brainroty, a dodatkowo jeszcze milion kasy, więc mega dużo. I tu idzie Orangutini Ananasini, co jest? Kupuję go, kupuję. Ej, nie stać mi na niego. Potrzebuję dwieście trzydzieści jeden tysięcy. Dobra, wygenerował mi tyle mój Leurelere. Nie, czy ja zdążę? Dobra, zdążę chyba, zdążę, zdążę. Dobra, kupiłem Orangutini Ananasini. Tak jest, mamy kolejnego mitika.
Tobie idzie tak dobrze, a my mamy na razie tylko Nubini Pizzanini w bazie.
Próbuję ci ukraść.
O nie!
Zamknij bazę.
Blokuję, a tam idzie Tripi Tropi, który jest mi potrzebny na rebirfa i go chyba nie zdążę kupić. No nie. I Tripi Tropi przepadł, ale może jakiś kolejny będzie szedł. Dobra, idzie tu kolejny, więc kupuję, kupiłem. I tu idzie jakiś legendarny i on tak samo jest nowy. Ej, chce ktoś tego legendarnego nowego?
Wow!
Nie mam kasy. <laughs>
Ej, bo to jakieś ziomeczki go kupiły. Odkupujemy od nich, chodźcie, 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 chodźcie. Odkupuję, odkupiłem.
O, szybko!
Dawaj, dawaj go.
Dobra.
Nie, gościu, nie kupujesz tego.
On tego nie kupuje i to jest w ogóle ten tak samo nowy brainrot, Pipi Potato, ej nie! O dobra, on chyba na niego nie ma pieniędzy, bardzo dobrze, Mini Ziko. Tak jest! I mamy legendarkę swoją pierwszą, ale nam dobrze idzie w ogóle, co jest? A minęło dopiero tylko trzynaście minut. I brakuje mi tylko Tung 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 Sahura i pół miliony kaski, żeby zrobić rebirfa. Tung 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 Sahur. O, idzie tutaj Tung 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 Sahur. Kupuję. Dobra, mam tutaj wykrzyknik i mogę zrobić rebirfa w takim razie, ale nie chcę stracić moich brainrotów, więc musicie je przenieść sobie.
Ale tutaj ktoś inny się stoi pod bazą i też chce cię ukraść.
Dawajcie, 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 dawajcie.
Nie!
O nie, widzę, że tutaj chyba będzie problem.
Padnął.
Mini Ziko, kradnij go, kradnij go! Kradnij go, Maja!
Dobra, kradnę go szybko!
Kradnij, kradnij, kradnij! Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Ej, bo to ziomeczek tu mi chyba chce ukraść.
Dobra, jest, zdążyłem, udało się!
Dobrze, jeszcze tego jednego, Maja, kradnij, kradnij go. Dobra, dobra, pomagam, pomagam ci, Maja, tutaj, żebyś go ukradła. Bo musimy zrobić rebirfa i zachować nasze brainroty. Ej, ten ziomeczek mi kradnie tutaj mojego mitika. Uciekaj stąd.
Udało się.
Dobra, to w takim razie ja blokuję bazę i robię pierwszego rebirfa. I pyk. I mamy to. Pierwszy rebirth. Teraz będę zdobywał o wiele szybciej pieniądze. W sumie nie o wiele szybciej, ale troszkę szybciej. Ale na to natomiast straciliśmy milion dolarów, więc nie wiem, czy to było opłacalne. Dobra, co jest? Odpalił się Galaxy Event, więc w sumie możemy coś tutaj, wiecie, zakręcić tym kołem, który tutaj jest i może nam dropnie nowy Bizonte Jupiterę. Proszę, oby nam wypadł, bo jak nam wypadnie, to będzie takie szczęście i sto pięćdziesiąt tylko kaski. Dobra, ale wiecie co?
Dobra, to ja kręcę.
Kręcie, kręcie i ja dodatkowo jeszcze kupuję za Robuxy kolejnego spina. Proszę, proszę, oby tutaj mi wypadł.
Też kręcę.
Dobra. I sto pięćdziesiąt tysięcy dolarków. No nie, a wam co wypadło?
No mi wypadło też kasa i to dodatkowo mało.
sto tysięcy.
Też kaska wam wypadła, o nie. Ej, tu idzie Luli Rure w diamencie. Ej, dobra, wiecie co ja robię? Patrzcie, tutaj idzie on tutaj do środka, a ja odblokowuję to za Robuxy, musicie mi pomóc. Idziecie tutaj?
Idę, Ziko.
Dobra, ja odblokowuję to za Robuxy i wchodzimy mu do bazy i kradniemy mu tego Lure Rure w diamencie. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Odblokowuję, odblokowałem. Dawaj.
Dobra, jestem, szybko kradnij.
Hitnij go, hitnij go, hitnij, uderzyłeś go, bardzo dobrze, dawaj, kradnę, kradnę.
Uderzyłem go, kradnij, Ziko, szybko.
Kradnę, kradnę, o nie, on mnie goni, on mnie goni, on mnie goni. Dobra, nie dogoni, spokojnie, dobra, ukradłem, ukradłem, lurę, lurę, jeszcze on jest w diamencie.
Dobrze, udało się.
Ale on będzie dużo pieniędzy dawał, dobra, w końcu, w końcu. Czy ja mogę coś kupić w sklepie już? Ej, mogę kupić normalnie pułapkę i Gravity Coila, okej. I Speed Coila tak samo, dobra, kupiłem to i teraz będę szybciej biegał. Okej, teraz szybciej biegam normalnie, ale i tak to słabe takie itemki są, ale może coś tam pomogą. Ej, dobra, mi się wydaje, że musimy kupić Laka iks dwa, żeby lepsze brainroty szły i musimy walczyć po prostu o to z ludźmi, więc ja kupuję Laka iks dwa tutaj na serwer i oby coś tutaj dropnęło. On trwa piętnaście minut i musimy wykorzystać teraz to, oby tu dobre brainroty szły przez tego Laka, proszę, bo jak widzicie, zostało nam tylko pół godziny, a my mamy tak mało kaski. O, i Frigo Camelo wyszedł, kupuję go. Od...
Ło, Frigo Camelo, dobra, kupuję go.
Tego.
Ej, ja nie mam pieniędzy już na niego. Kupujcie go, kupujcie go, musimy go chronić teraz.
Ja go odkupiłem.
Ej, on mi kradnie, on chce mi ukraść, on chce mi ukraść. Dobra, hituję go, to jest jakiś słabiaczek. <laughs>
Dobra, on teraz idzie do mojej bazy.
Dobrze, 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 obraniamy, obraniamy tutaj, żeby do Minizika poszedł do bazy.
Masz otwartą bazę, Mini Ziko.
Ej, on mi kradnie brainrota, gościu.
Dobra, ale mamy Frigo Camelo znowu, let's go, let's go.
Jest, udało się.
A ja już mam dwa miliony kasy, coraz, coraz szybciej to idzie, coraz szybciej. Szef Krakadabra i Panacyjnie Bananini, kupuję ich, kupuję ich, szybko, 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 szybko.
Kupuj.
Kupuj szybko, Ziko.
Kupiłem, kupiłem, idą, idą do mojej bazy, spokojnie. I okej, dwie kolejne legendarki, ale to jest easy. Na Rebirfa w ogóle potrzebuję Bonekę Ambalubu i Brybry Patapim, ale mi się wydaje, że Że chyba tego nie robimy, bo tak to stracę swoje pieniądze, a my musimy zbierać pieniądze w sumie i to, że zrobiliśmy tego drugiego rebirfa, to tylko była głupota chyba, co nie?
No to prawda.
Ziko, masz otwartą bazę.
O nie, o nie, i on chce mi ukraść.
Coś ci kradnie.
Dobra, spokojnie, spokojnie. I tutaj ziomeczek ma same w ogóle Brainrot Gody, widzicie, co on tutaj ma?
O, jakie dobre!
Odblokuję mu bazę i kradniemy mu tripi, tropi, tropa, tripa. Dobra, musicie się przygotować tutaj, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Dobra, jestem tu.
Odblokowałem, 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 pomóżcie, pomóżcie, pomóżcie. Biorę mu, biorę mu.
Już uderzam go!
Wziąłem, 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 wziąłem mu. Hitujcie ich, tu idzie, idzie za mną, idzie za mną, pomóżcie, pomóżcie. Bardzo dobrze, ukradnę go chyba. Nie, nie, no.
Nie!
Ej, dobra, tutaj idzie Frigo Camelo i Sigma Boy, to ja ich kupię po prostu, ale musimy jeszcze raz spróbować. Ej, bo ja mam bazę odblokowaną.
Nie, szybko, Ziko, zamykaj!
Zamykam, zamykam i kupuję tutaj Bombini Gusini tak samo. I tu jakiś ziomeczek mi chce go odkupić, pomóżcie, pomóżcie. Dobra, będzie Bombini Gusini u mnie, ale musimy ukraść tego Brainrot Goda tak samo, bo jakby on tyle daje kasy, on go odkupił, no. On go ciągle odkupił, o nie mam tyle pieniędzy już nawet, żeby go odkupić, no nie.
Nie, dobra, tego odkupuję.
Ale kradnę mu za to, kradnę mu za to lule rurę. Szybko, on, on go odkupił, to ja mu kradnę po prostu Brainrota.
Zamknął bazę, ale cię jej goni. Dobra, to pomagamy ci, pomagamy ci, Ziko.
Pomagajcie, pomagajcie, dobra, ukradłem! Let's go, let's go! Co za słabiaczek, lepszego Brainrota mu ukradłem nawet. Ten Antek napisał, że ja fan!
Co jest?
To może Antek nam da jakiegoś Brainrota?
O.
Napisał, że okej, wow!
Zgubił się!
Tylko jak mamy wejść do niego bazy?
Zaraz mu się otworzy.
Dasz nam od Indinduna? Antek, proszę, daj nam od Indinduna.
Napisał, że nie. O.
No to ukradniemy mu.
No dobra, no to chyba musimy mu ukraść w takim razie, jak nie chce nam dać, no to chyba to jest jedyna kolej rzeczy, tak? On ciągle pisze, że ja fan, ale dobra, trudno, wiecie co, odblokowujemy znowu tą bazę? Ja otworzyłem, dawajcie, tylko musicie mi pomóc, nie kradnijcie.
Dobra, to szybko kradnij, Ziko.
Idźcie, idźcie, hitnijcie go, hitnijcie go, hitnijcie go, hitnijcie go. Dobra, i tego teraz tutaj, co tam idzie z tyłu? Tak samo. Antek mnie goni, Maja, pomóż mi! Maja, bra, bardzo dobrze, Maja! Tak jest! Mamy tripi, tropi, tropa, tripa, udało się!
Udało się!
Brainrot God, sto siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów na sekundę. Ja, i teraz będziemy tak szybko kasę farmili. Ile już mamy? Mamy dziesięć milionów dolarów. O nie, a zostało dziesięć minut do stu bilionów, jeszcze tak daleko. To kradniemy mu chyba jeszcze od Indinduna, co nie? Tylko mi się skończyły robuxy. Ej, kradnie mi tripi tropi!
Nie, szybko!
Nie, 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 nie. Dobra, hitałem go. Ej, nie, jest mini ziko, hitnąłeś mnie.
Ziko, zamykaj bazę, bo ci będą kradli.
Zamykam, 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 zamykam.
Dobra, to ja w takim razie mu kradnę tego nowego brainrota.
Kradnij, kradnij, pomagam ci, pomagam ci, kradnij mu, kradnij mu.
No kradnę, kradnę szybko.
Maja, musimy pomagać, chodź tutaj, Maja, pomagamy mu. O nie, tutaj jakiś ziomeczek cię chce hitnąć.
Bo jego widział, on jest strasznie szybki!
Dobra, spokojnie, spokojnie, po pomogę mu. O nie.
Nie!
Nie!
Dobra, ale zamykam bazę, bo będą mi kradli brainroty.
Zamknij bazę.
Patrzcie, jaki tu ziomeczek ma brainroty, normalnie od Indindun, dziewięćdziesiąt trzy tysiące dolarów. Ej, kradnę go, kradnę go, chodźcie.
Wow!
Ej, nie, przeteleportował mnie.
Dobra, idę tutaj i otwieram mu bazę, uwaga!
Ten.
Otwieraj, otwieraj i...
Otworzyłem, otworzyłem, szybko, Ziko, kradnij!
Dobra, kradnę, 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 tralalite, tralala. Pijcie go, to jest ten... O nie.
O nie, wypchał mnie!
Nie!
Uderzył mnie, to jest ten bekon. Jeszcze raz mu kradnę, jeszcze raz.
Jaki on ma dobry miecz!
O nie, on ma takie dobre miecze, że tu się nie da. Chyba że teraz odblokuj może bazę, teraz się może uda.
Dobra, teraz szybko otwieram, szybko, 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 kradnij!
O nie, o nie. O nie, on mnie hitnął, on mnie hitnął. Jeszcze raz muszę. Dobra, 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 biorę, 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 biorę.
Kradnij, Ziko, no nie!
O nie, znowu mnie hitnął, bo on ma tą pelerynę i go nie widać w ogóle. Dobra, chyba mu nie ukradniemy żadnego brainrota, bo mamy za słabe po prostu przedmioty, no. Ej, kradnie mi ktoś tripi tropi!
Nie, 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 nie.
Nie!
Ej, pomóżcie mi, pomóżcie!
Widzę go! Biję go, dobra.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze, widziałem, że...
Zamknij bazę, Ziko.
Nie mogę, bo leży tutaj na podłodze. Dobra, blokuję, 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 blokuję. I w ogóle mamy już sto milionów pieniędzy, co jest? W ogóle zostało nam ostatnie trzy minuty, ja nie wiem, jak my to zdobędziemy. Musimy ukraść jakiegoś sekreta.
Jak nie ukradniemy sekretu, to przegrałeś.
Nikt nie ma sekretów.
Dobra, i czas dobiegł końca, a ja mam tylko sto pięćdziesiąt milionów na koncie. Także to by było na tyle, subskrybujcie, lajkujcie i YouTube jakimś cudem chce, żebyście akurat kliknęli w ten film, więc klikajcie, do następnego, elo!